Witajcie, dzisiaj chciałbym pokazać Wam dziesięć niezwykłych zdjęć związanych ze Sfinksem oraz piramidami na płaskowyżu Giza. Zapraszam do obejrzenia materiału. Pierwsze zdjęcie, które chcę Wam pokazać, jest chyba jedną z najbardziej niezwykłych dziewiętnastowiecznych fotografii. Zostało ono wykonane w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku i przedstawia grupę samurajów pod Wielkim Sfinksem na płaskowyżu w Gizie. Oczywiście zdjęcie jest autentyczne. Jednak skąd w Egipcie w dziewiętnastym wieku wzięli się prawdziwi japońscy samurajowie? Grupa mężczyzn widocznych na zdjęciu udała się do Francji w celu przekonania francuskiego rządu do wydania zgody na zamknięcie portu w Yokohamie dla handlu zagranicznego i umożliwienie Japonii ponownego wycofania się w izolację. Misja ta nie powiodła się. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku w drodze do Paryża misja Ikeda odwiedziła Egipt. Wtedy to właśnie zostało wykonane to zdjęcie. Co prawda ówczesny sprzęt fotograficzny nie pozwalał jeszcze na robienie zdjęć w bardzo dobrej jakości, jednak jeżeli się przyjrzymy, zauważymy, że członkowie misji dyplomatycznej do Francji są ubrani w tradycyjny japoński strój kamishimo oraz kapelusze jingasa. Dodatkowo noszą dwa miecze, długi katana oraz krótszy wakizashi. Kolejne zdjęcie, a właściwie kilka zdjęć, pochodzi z dziesiątego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku. Przedstawiają one przylot niemieckiego sterowca Graf Zeppelin do Kairu. Kilka z nich zostało wykonanych na tle piramid w Gizie, a inne bezpośrednio z piramid, między innymi szczupka piramidy Cheopsa. Pomimo archaiczności maszyny, jej zdjęcia do dzisiejszego dnia zapierają dech w piersiach. Kolejne zdjęcie jest trochę młodsze, pochodzi z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku i przedstawia znanego i uwielbianego przez wszystkich amerykańskiego muzyka jazzowego Louisa Armstronga, grającego dla swojej żony w pobliżu Sfinksa podczas ich wycieczki do Egiptu. Istnieją jeszcze dwa podobne zdjęcia. Na jednym z nich Louis Armstrong gra na wielbłądzie na tle piramid, a na drugim pod stellą snu między łapami Sfinksa. Zostały one wykonane tego samego dnia. Inne słynne zdjęcie zostało opublikowane w jednej z angielskich gazet pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku. Przedstawia ono narciarzy zjeżdżających po zaśnieżonej wydmie w pobliżu piramid w Gizie.
Artykuł miał mówić, jakoby w Egipcie spadł śnieg, jednak data publikacji zdjęcia chyba powinna nam powiedzieć wszystko. Był to jedynie prima aprilisowy żart. Jednak do dnia dzisiejszego bardzo często zdjęcie jest publikowane jako zdjęcie prawdziwe i jakoby owa sytuacja rzeczywiście miała miejsce. Istnieje też drugie podobne zdjęcie z lat dziewięćdziesiątych, tym razem już kolorowe, które wydaje się bardziej rzetelne. Jednak też jest ono falsyfikatem. Tutaj możemy zobaczyć słynną podróbkę oraz oryginalne zdjęcie. Oczywiście nie istnieje żadne zdjęcie przedstawiające piramidy pokryte śniegiem, a większość zdjęć, nawet tych współczesnych, pokazujących rzekomo Egipt pokryty śniegiem, pochodzi tak naprawdę z Izraela. Piąte zdjęcie na naszej liście zostało wykonane podczas drugiej wojny światowej i przedstawia ono grupę alianckich żołnierzy z przewodnikiem na tle płaskowyżu Giza. Jednak co ciekawego może nam się rzucić w oczy, to dziwna konstrukcja między łapami i pod brodą sfinksa, na której jakby sfinks opiera swoją brodę. Tą konstrukcję możemy znaleźć także na wielu innych zdjęciach z okresu drugiej wojny światowej. Została ona wzniesiona po to, aby ocalić głowę sfinksa przed odpadnięciem w razie ewentualnego bombardowania Kairu przez siły państw osi. Po zakończeniu drugiej wojny światowej została rozebrana. W dwa tysiące szóstym roku polski internet obiegło bardzo ciekawe zdjęcie. Przedstawia ono polski samochód Ewezo Polonez pod piramidą Cheopsa w Gizie. Co ciekawe, samochód ma egipskie tablice rejestracyjne. I co ciekawe, polonezy w Egipcie wcale nie są rzadkim widokiem. A to wszystko za sprawą tego, że polskie samochody montowano w egipskiej fabryce Nasr między rokiem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim a tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim. Z egipskich montowni wyjechało siedemnaście tysięcy polonezów. Siódme zdjęcie na naszej liście przedstawia sfinksa niemal całkowicie pogrzebanego w piasku. Jednak co w tym zdjęciu jest takiego niezwykłego? Zostało ono zrobione w tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym roku przez Maxima Ducampa i jest ono pierwszym zdjęciem przedstawiającym płaskowyż Giza, jakie kiedykolwiek wykonano. Natomiast po raz pierwszy zostało ono opublikowane w tysiąc osiemset pięćdziesiątym drugim roku. Żeby uzmysłowić sobie, jak ono bardzo jest stare, wyobraźmy sobie, że wojna secesyjna miała się dopiero zacząć za jedenaście lat, a powstanie styczniowe w Polsce za czternaście. A w czasie, kiedy robiono to zdjęcie, żył jeszcze Adam Mickiewicz i Abraham Lincoln.
Kolejne zdjęcie na naszej liście zostało wykonane piętnastego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku i przedstawia ono arabskiego robotnika wychodzącego z szybu na szczycie głowy sfinksa. No właśnie, ale jakiego szybu? Niewiele osób jest tego świadoma, ale w ciele sfinksa są aż trzy szyby. Pierwszy znajduje się na szczycie głowy sfinksa, drugi na jego plecach, a trzeci pod lewą tylnią łapą. Według oficjalnej wersji miały być to wejścia wykute przez rabusiów, którzy twierdzili, że pod Sfinksem mogą znajdować się skarby faraonów. Niestety nie ma żadnych nagrań ani zdjęć z wnętrza tych tuneli. Jedyne nagranie, jakiego się doszukałem, pochodziło z włoskiej telewizji Rai, gdzie Zahi Hawass pokazywał wejście na grzbiecie Sfinksa, jednak dzisiaj nie udało mi się go odnaleźć. Co ciekawe, starsze źródła wspominają, jakoby Sfinks miał być pusty w środku i miałyby się tam znajdować różne komnaty. Oto rysunek z jednej z amerykańskich gazet z tysiąc dziewięćset czternastego roku, jednak jest to mało wiarygodne źródło. Jednak istnieją bardziej wiarygodne źródła, na przykład Herodot wspominał, że w pobliżu Sfinksa jest przejście do Wielkiej Piramidy. Przeprowadzone kilka lat temu badania przez Japończyków pokazują, że pod Sfinksem znajdują się dwie komory, które najprawdopodobniej są połączone korytarzem. Jednak do dzisiejszego dnia nie udało się znaleźć wejścia do tych komór. Natomiast egipska służba starożytności nie pozwala na żadne bardziej inwazyjne prace wokół Sfinksa, z racji tego, że boją się o uszkodzenie monumentu. Co wy myślicie na temat tej sprawy? Napiszcie w komentarzach, a teraz przechodzimy do kolejnego zdjęcia. Zdjęcie to pochodzi z wnętrza piramidy Cheopsa w Gizie, a dokładnie z komór odciążających nad komorą grobową, których jedyną funkcją było zmniejszenie ciężaru nad miejscem wiecznego spoczynku faraona i zapobiegnięcie się zapadnięciu pomieszczenia. Te komory nigdy nie miały zostać otwarte. Nigdy nie było w nich żadnych skarbów. Nie było w nich dosłownie nic, oprócz po prostu powietrza. A jednak jest to jedyne miejsce, w którym znalazł się kartusz faraona Cheopsa. Kartusz, czyli otoczka z imieniem władcy. Został on namalowany czerwoną ochrą, prawdopodobnie przez jednego z robotników, który chciał pozostawić po sobie ślad, a tym samym oddać hołd władcy. Do dzisiejszego dnia trwają spekulacje, czy owa inskrypcja rzeczywiście jest autentyczna. Według dwóch Niemców, którzy nielegalnie przeprowadzili badania inskrypcji, tym samym lekko ją niszcząc, nie jest ona autentyczna. Jednak egipscy badacze twierdzą co innego.
Ostatnie zdjęcie na naszej liście nie zostało wykonane w Gizie, jednak jest z tamtym miejscem szczególnie związane. Przedstawia ono małą figurkę wykonaną z kości słoniowej, mierzącą zaledwie siedem i pół centymetra. Jest to jedyny zachowany wizerunek faraona Cheopsa, budowniczego Wielkiej Piramidy. Pomimo iż wzniósł jeden z największych monumentów na świecie, który do czasów budowy wieży Eiffla pozostawał największą budowlą na świecie, a do dnia dzisiejszego jest największą budowlą z kamienia na świecie, budowaną z tak niebywałą precyzją, że wielu ludziom w głowie się nie mieści, że mogli ją wznieść inni ludzie, to po faraonie Cheopsie nie został żaden wyraźny wizerunek twarzy. Dwa pozostałe zachowane, lecz mocno zniszczone przedstawienia faraona Cheopsa znajdują się w Niemczech. Pierwszym z nich jest głowa posągu w Monachium, z której już ciężko zobaczyć jakiekolwiek rysy twarzy. Natomiast drugim jest w miarę dobrze zachowana głowa w tak zwanym Starszym Muzeum w Berlinie, w którym między innymi znajduje się słynne popiersie Nefertiti. Jednak niektórzy badacze są sporni co do tego ostatniego wizerunku, czy rzeczywiście przedstawia on Cheopsa. Co ciekawe, wizerunek Hemiunu, czyli bratanka Cheopsa i architekta Wielkiej Piramidy w Gizie, przetrwał w idealnym stanie do dnia dzisiejszego. Jego realistyczny posąg możemy podziwiać w mieście Hildesheim w Niemczech. A w dzisiejszym materiale to by było na tyle. Dziękuję za jego wysłuchanie i napiszcie proszę w komentarzu, które waszym zdaniem zdjęcie było najciekawsze. Przypominam również o konkursie książkowym, który trwa do środy. Nie zapomnijcie także subskrybować kanału i do usłyszenia następnym razem.